Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Adzia! Adzia! Adzia!
Te dychę?
Dychę? Masz dychę? Dawaj.
Ma.
Uuu, mam dychę. To zabiorę ciebie na weekend na jedzonko.
Czyli dziecko mnie boli.
Kości bolą stare? Bolą.
Pogoda wychodzi mi na to.
Straszna, powiem wam, że jest taka okrutna pogoda, leje, wieje. Co masz? Baba, nie strzelaj we mnie, no co ty?
Moja żona jest tak nieroztropna i nierozważna i taka dziabongowata,
Ty uważaj, co ty mówisz.
klukierowata
Klunkierowata!
i jeszcze w dodatku lelak, że zawsze gubi klucze. Gdzie są moje klucze?
Baba, to...
Gdzie są moje klucze?
Radek?
Co?
To ty gubisz klucze. Ja nigdy kluczy nie gubię.
Gdzie ostatnio? Tak? A co mówiłaś ostatnio, że weźmiesz od moich kluczy swój kluczyk do samochodu, bo nie mogłaś znaleźć?
Bo ty schowałeś.
Kupiłem namierzacz do kluczy i to się aplikacją mnie szuka. I zaraz...
Ojej, tam.
Zdrówko i zaraz będzie... I zestaw czterech tych fobów kosztował 40 funtów, ale że kupiłem zaraz po świętach, świąteczne, dychę taniej.
Pokaż. Świąteczne opakowanie. Tak? Za 3 dychy? Za 4?
Nie, za 29,99, 30.
Nie, ale za 4 sztuki. Boże, jaki ty jesteś no wiecie co, no.
4 sztuki. Co chciałeś powiedzieć?
Łop.
Jebnięty?
Jełop. Chciałam powiedzieć.
No już ja wiem, co ty chciałeś powiedzieć.
Nie przeklnęłabym. Baba, no co ty, no sorry. Tak bym na ciebie nie przeklnęła.
No.
Mogę sobie różne rzeczy na ciebie mówić, ale na pewno nie takie.
Ja wiem, co ty myślisz nawet.
No to co ja myślę, to już od tego wara.
No tak.
<laughs> Poka.
Ładnie to wygląda.
Uuu. Poczekaj, poczekaj, bo się nie chcę... Okej.
Które chcesz do swoich kluczy?
A no, te dudkami. A nie, to jest choinka. Bałwankiem. Będę zawsze o tobie myślała, o tobie, bałwanku.
Czy z Mikołajem? To ja wezmę z Mikołajem, będę zawsze myślał
O moim brzuszku?
o tym, że nie dostałem prezentu w tym roku. Twoim telefonem jak się sparuje, jak naciśniesz to, to będziesz szukać twojego telefonu.
Mhm. To sparuj i będziemy szukać.
Dobra, dawaj telefon.
Ale fajne, faktycznie, zobaczcie, jakie to ładne. A co tu są baterie w środku?
To są dodatkowe baterie.
Wow! Haterek mam.
No,
Ładne to, tylko kuźwa kolejny keyring w kluczach. Mnie trafi, nie powiem co. Ale my mamy ładny ten blat, co? Śliczny on jest. I takie opakowanie, zobaczcie, naprawdę faktycznie może warto kupić coś takiego pod prezent, jeśli jeszcze jest. Czyli robisz ten kod, tak?
tak, wchodzę.
Q-kod.
Download now. Download. Starting downloading.
Magnesy tutaj mamy wszystkie nasze.
Wszystkie tam, gdzie byliśmy.
Nie, no właśnie jakieś zostawiłam, które dostałam od dziewczyn.
A czemu? No czemu nie? No właśnie. W Krecie byliśmy, La Palma byliśmy, Fuerteventura byliśmy, Turki byliśmy, Barcelona byliśmy, Lancen byliśmy, Lanzarote byliśmy.
Byliśmy.
Co to jest?
Bułgaria chyba.
Bułgaria może się schować.
Zostaw, ty już mi tutaj nie organizuj. Idź.
Algarve w Faro nie byliśmy też.
No bo to Portugalia, to od Joanny. O Jezu, <laughs> chciałam gumy przykleić.
Gamon jesteś.
No dawaj, już się sparowało?
No nie wiem, downloaduje się.
Czy to będzie trwałe, czy to będzie takie główienko. Ogólnie to pamiętam coś takiego, mój dziadek kiedyś miał takie właśnie do kluczy i się gwizdało. No, gwizdało się i one reagowały.
No, to jest ta sama zasada. Ta sama zasada. Już jest. Do samochodu mogę wsadzić i będzie znajdowało, gdzie twój samochód jest.
I ja wiem, gdzie mój samochód jest.
W granicach 100 metrów.
A po co ci znajdować, gdzie mój samochód jest? To ty mnie szpiegujesz? Ha? Szpiegu.
Tak. Idę poszukać, czy znajdę. Gdzie to jest?
Nie bój.
Wow. It's here.
Wy tego nie zobaczycie, ale te płaty są jak pięść. Są tak wielkie. Oczywiście wszystko topnieje. Nic nie zostaje na ziemi. Jest masakra, ale wygląda to przepięknie z domu. <laughs> W kamerze tego mówię, tak nie widać, ale takie wielkie, wielkie, co Radosław? Olbrzymie te płaty. Wow. <gasps> Szok. Dzień dobry, dobry wieczór. -1 stopień. A auto jak łódź podwodna, także co? Spray w łapy i idę pryskać.
Do you recall when we were young, running
O, jakiś dobry spray widzę mam.
without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind.
O, masakra. Także moi drodzy, hej, hej, witajcie. I jak widzicie, takie zakończenie wieczoru. No ale to nie szkodzi. No i tak prędzej trochę wyszłam z pracy. Także luz może być. Powiem wam, że mam bardzo dobry spryskiwacz, bo ludzie stoją i drapią, a ja tylko popryskałam i jest okej, tylko nie mam gąbki do środka. Radek mi kupił fajne gąbki do środka, żeby takie, wiecie, chłonące wilgoć, ten wilgoć, no chłonące to wszystko, żebym ręką nie mazała i No i zostawiłam w domu. Ale ja już śmiało mogę jechać, wszystko mi odmarzło. A ludzie pryskają i stoją. Także, moi drodzy, już Wam pokazuję de-icer, który jest dobry. Co prawda mam też ogrzewanie z tyłu w szybie, z przodu nie mam. Daytona de-icer, taki o. O. Minus 15. Prevents refreeze też. Także niby też zapobiega ponownemu zamarzaniu. Subcio. Tak to lubię jeździć. Oj, powiem Wam, jak mi się nie chciało iść do pracy, to jak już przed samym wyjściem, to wiecie, jak to jest. No i co ty robisz? No jedźże, no co jak się tak wpychasz, Buruś? No to wiecie, jak to później jest. Przed samym wyjściem już się chce, a jak się jest w pracy, no to już zupełnie się chce. A dzisiaj, moi drodzy, użyłam nowej paletki tej z Charlotte Tilbury, co ostatnio dostałam w kalendarzu. Jest świetna. Jest taka świetna. Mieliśmy z Radziem jechać w marcu do marzec, kwiecień do Meksyku. I co my mamy robić? Czy my mamy bukować te wakacje, czy pozamykają nam granice? Co wy myślicie? Bo ja naprawdę nie wiem, co robić. Jeśli byśmy mieli lecieć, no to wypadałoby to zrobić już. Znaczy zabukować. Ale jeśli zabukuję, a chciałabym to troszeczkę inaczej tym razem zabukować, nie przez biuro podróży, no to co ja zrobię z tymi lotami? No ubezpieczę się niby, tak? Ale no nie wiem, powiedzcie, czy wy macie jakieś takie plany na dalsze podróże, na nadchodzące miesiące i czy kontynuujecie z tymi planami, czy rezygnujecie? Jeśli moglibyście, to proszę napiszcie. To będę wiedziała, jak inni się na to zapatrują. Czy jest sens? Czy nie ma sensu? No, tak więc przyjechałam sobie, przyjechałam i patrzę, że jacyś panowie stoją z autem przy podjeździe. I wyobraźcie sobie, właśnie chcę wjechać tutaj do siebie na podjazd, a nie mogę, bo stanęli takim dużym autem i grzebią tak jakby w kanale. I Jola, głupia jak to Jola, zamiast stanąć i sobie się zapytać, czy to będzie problem, żebyście się ruszyli, no to sobie pojechałam gdzie indziej, no i później idę tutaj do domu. No i koło podjazdu mówię do nich: cześć panowie, czy jeszcze długo tutaj będziecie, wiecie, takim miłym tonem oczywiście, no bo Radosław mi nieraz mówił, że ludzie po prostu są bardzo niewyrozumiali i wychodzą od razu z krzykiem. Co prawda wiecie, oni to hałasują, ale to jest od strony kuchni, także to ja nie słyszę nic. Także się zapytałam, wiecie, ładnie: hi, good evening gents, how are you, how long do you think you're gonna be here for? A oni się pytają, a czemu? Ogólnie to nie powinniśmy tutaj być, ale wracamy akurat tędy, to zrobimy to dzisiaj zamiast jutro, żeby wcześniej zacząć. A ja mówię, no nie, spoko, ja mówię, nie mam nic przeciwko temu, ja mówię, tylko po prostu potrzebuję wjechać. Ja mówię, może bym się squeeznęła, mówię, ale że jestem shitty kierowca, no to zaparkowałam gdzie indziej. <laughs> No co oni, czemu nie powiedziałaś? No bo stałaś tutaj, czemu nie powiedziałaś, byśmy odjechali?
A ja mówię, no bo nie chciałam was fatygować. On mi mówi, dawaj, mówi, zawracaj i ja już tutaj się przesuwam. Ja mówię, na pewno, mówi, spokojnie, nie ma problemu. Mówi, ja już się przesunę i spokojnie nakierujemy ciebie, tak jak że będziesz mogła wjechać. Także przesunęli się nie za dużo, no bo tam mieli jakieś rury w tym. No i mnie kierowali i wjechałam. Także zaparkowałam wszystko pod domu i pod domem i poszłam tam do nich. I się pytam ich, czy jeszcze długo będą. On mówi, nie, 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 tak jak mówię, za chwileczkę idziemy. Ja mówię, wiecie, ale tak jakby się tłumaczył. Na co ja do niego mówię, ja się po prostu pytam, czy zaoferować ci herbatę albo cokolwiek, bo jest zimno. A on takie oczy, mówi, nie, mówi, Boże, jak miło. I właśnie powiedział, to się tak rzadko zdarza i to też mi Radosław mówi, że tak się miło czuje, jak ktoś mu zaoferuje coś do picia, wiecie, zwłaszcza wieczorem w takie zimno. I on powiedział, naprawdę, naprawdę doceniamy. Nie chcemy, dziękujemy, a mówi, ale zarąbiste gesty, naprawdę, powiem wam, tak mało kosztuje być miłym, tak mało kosztuje być życzliwym, a jeszcze tak również, tak mało jest to spotykane. I się zastanawiam, dlaczego tak jest, dlaczego tak jest, przecież to nic nikogo nie kosztuje, dlaczego ludzie nie potrafią być dla siebie mili, nie wiem, jacyś uczynni. Bardzo mnie to zadziwia, bardzo mnie to zadziwia, dlaczego to tak jest. Przecież tak jak mówię, to nic nie kosztuje. Świat byłby po prostu o tyle lepszy. Co pierdołko? No co, moja mała misiuczku? Świat byłby o tyle lepszy i tyle fajniejszy i tyle weselszy, a ludzie nie chcą. Ludzie po prostu nie chcą być życzliwi. Nie chcą być życzliwi, nie chcą być uczynni, nie chcą być pomagający. Oczywiście nie wszyscy, nie wszyscy. Ale mówię, taka mała rzecz. A tak dużo zmieni. Dobra, wiecie co, ja od razu przeszłam, od razu idę sobie zmyć makijaż. Jednak dzisiaj tutaj nic nie zobaczycie. Jutro jak w dzień sobie zrobię, to wam pokażę, ale fajne mi te oczy wyszły. A czekajcie, zobaczymy w przedpokoju. Zobaczcie, tyle godzin ja robiłam w ciągu dnia. Tyle godzin i jeszcze, ale nie widać ładnie. Naprawdę fajne, naprawdę ładna paletka i super wygląda na oczach, rewelacyjnie. Dzisiaj sobie tak wyciągnęłam dosyć, dosyć mocno oko i fajnie to wyglądało. Także dobra, tak jak mówię, idę się umyć w międzyczasie, sobie zaparzę herbatę i jak się umyję, to ona już będzie gotowa do picia. Moja choineczka tam na lodówce jest jeszcze. I powiem wam, że jej ani razu tutaj nie zapaliłam. Stała przez jakiś czas w sypialni, a później już tutaj. I ani razu jej nie zapaliłam. A tak ładnie wyglądała. No trudno, już w tym roku palić nie będę.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.